Klęska wrześniowa i doświadczenia polskich dowódców, którzy jako pierwsi spośród wszystkich oficerów wojsk alianckich w Europie zmierzyli się z niszczycielską siłą niemieckiego blitzkriegu, sprawiły, że podczas odtwarzania wojsk polskich u boku sojuszników nie myślano o organizowaniu oddziałów kawalerii. Jednak przywiązanie do tak wyjątkowego rodzaju broni wśród byłych ułanów, którym po upadku Polski udało się przedrzeć do Francji lub na Bliski Wschód, sprawiło, że w nazwach i symbolach odtwarzanych tam polskich jednostek znów nawiązano do chwalebnych tradycji kawaleryjskich. W kolejnych latach wojny okazać się miało, że formacje te, choć już pozbawione koni, do tych pięknych tradycji nawiązały nie tylko nazwami, symboliką i barwami, ale przede wszystkim duchem bojowym, właściwym polskiej kawalerii. Pierwszą taką jednostką była dziesiąta Brygada Kawalerii, która mimo internowania na Węgrzech w większości przedarła się wraz z dowódcą pułkownikiem dyplomowanym Stanisławem Maczkiem do Francji. Tam weszła w skład lekkiej dywizji zmechanizowanej. Wielu byłych ułanów przydzielonych zostało do jednostek rozpoznawczych przy dywizjach piechoty. Ale jedynym oddziałem kawalerii, który w ramach polskich sił zbrojnych na zachodzie walczył w szyku konnym, był szwadron trzynastego Pułku Ułanów Wileńskich. Wchodził on w skład Wileńskiego Dywizjonu Rozpoznawczego drugiej Dywizji Strzelców Pieszych i wziął udział w kampanii francuskiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Podobnie typowo kawaleryjski początek miał dywizjon rozpoznawczy kawalerii w ramach utworzonej w Syrii w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przy pomocy francuskich władz wojskowych Brygady Strzelców Karpackich. Dowódcą dywizjonu był major Władysław Bobiński. Po upadku Francji cała brygada przeszła do Palestyny pod dowództwo brytyjskie, a już jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego roku ułani karpaccy otrzymali angielskie umundurowanie i uzbrojenie oraz trzysta angielskich koni, a także motocykle i samochody, na których patrolowali rejon Aleksandrii w delcie Nilu. Były to zadania typowo bojowe, gdyż niejednokrotnie polscy kawalerzyści znaleźli się pod ogniem niemieckiej lub włoskiej marynarki wojennej i lotnictwa. W Dekeli pod Aleksandrią miała również miejsce ostatnia defilada konna kawalerii polskich sił zbrojnych na zachodzie. Doszło do niej podczas wizyty ministra wojny Wielkiej Brytanii Antony Edena. Był to jednak ostatni epizod z udziałem polskich ułanów w siodle. Od tej chwili powoli, ale sukcesywnie zastępowano konie pojazdami mechanicznymi.
W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku dywizjon przemianowano na Pułk Ułanów Karpackich, który pod tą nazwą odznaczył się w obronie Tobruku. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku jednostka została wyposażona w samochody pancerne i stała się oddziałem rozpoznawczym trzeciej Dywizji Strzelców Karpackich w ramach utworzonego drugiego Korpusu Polskiego generała Władysława Andersa. Ułani Karpaccy już jako pułk samochodów pancernych wzięli udział w walkach we Włoszech, w tym i pod Monte Cassino. W drugim korpusie odtworzone zostały także pierwszy pułk Ułanów Krechowieckich, dwunasty pułk Ułanów Podolskich oraz piętnasty pułk Ułanów Poznańskich. Ułani Podolscy jako pułk rozpoznawczy walczyli w składzie trzeciej Dywizji Strzelców Karpackich. Ułani Poznańscy pełnili takie same zadania w piątej Kresowej Dywizji Piechoty. Natomiast Ułani Krechowieccy stali się pułkiem pancernym w składzie drugiej Warszawskiej Brygady Pancernej. Nieco później, głównie z jeńców Polaków siłą wcielonych do armii niemieckiej, odtworzono siódmy Pułk Ułanów Lubelskich jako pułk rozpoznawczy w trzeciej Dywizji Strzelców Karpackich oraz dwudziesty piąty Pułk Ułanów Wielkopolskich w piątej Kresowej Dywizji Piechoty. Jednostki te wzięły udział w ciężkich walkach o wyzwolenie Włoch, między innymi pod Monte Cassino oraz w bitwach o Anconę i Bolonię. osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku proporczyk dwunastego Pułku Ułanów Podolskich zatknięty został na ruinach zdobytego klasztoru na Monte Cassino. Już pod koniec działań wojennych na terenie Włoch na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego i czterdziestego piątego roku w ramach czternastej Wielkopolskiej Brygady Pancernej odtworzony został trzeci Pułk Ułanów Śląskich oraz utworzono zupełnie nowy dziesiąty Pułk Huzarów. W tym samym czasie na froncie zachodnim walczyła w ramach pierwszego Korpusu Polskich Sił Zbrojnych pierwsza Dywizja Pancerna generała Stanisława Maczka. Jej trzon stanowiły pułki kawaleryjskie tworzące kiedyś dziesiątą Brygadę Kawalerii Pancernej, odtworzoną po upadku Francji na terenie Wielkiej Brytanii. Były to już pułki całkowicie pancerne. dziesiąty Pułk Strzelców Konnych jako oddział rozpoznawczy i dwudziesty czwarty Pułk Ułanów oraz sformowany w Szkocji dziesiąty Pułk Dragonów. W skład dywizji wchodziło ponadto pierwszy Pułk Rozpoznawczy, szwadron ciężkich karabinów maszynowych, pułk przeciwpancerny, szwadron regulacji ruchu i inne jednostki nawiązujące do nazw pododdziałów wywodzących się z kawalerii. I co należy szczególnie podkreślić, wszystkie oddziały jazdy pancernej przyjęły jako znaki rozpoznawcze proporczyki kawaleryjskie.
Poza pułkami kawaleryjskimi i jazdą pancerną pierwszej Dywizji w skład pierwszego Korpusu Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie weszły także czternasty Pułk Ułanów Jazłowieckich oraz szesnasty Pułk Dragonów w ramach szesnastej Samodzielnej Brygady Pancernej, a w składzie czwartej Dywizji Piechoty dziewiąty Pułk Ułanów Małopolskich jako rozpoznawczy pułk samochodów pancernych. Pod koniec wojny w ramach pierwszego korpusu rozpoczęto także reaktywowanie pierwszego Pułku Szwoleżerów. Ogółem w składzie pierwszego i drugiego Korpusu Polskich Sił Zbrojnych pułki i oddziały o nazwach i tradycjach kawaleryjskich stanowiły blisko połowę wszystkich jednostek. Przeważnie były to pułki zmotoryzowane i pancerne, a więc w realiach ówczesnej wojny wojska elitarne, zatem w pełni zasługujące na miano spadkobierców tradycji kawalerii polskiej, najbardziej elitarnej broni poprzedniej epoki w dziejach wojen. Dziś tradycje kawaleryjskie przejęło z dumą i kultywuje wiele jednostek Wojska Polskiego. Wśród nich jest dwudziesta piąta Brygada Kawalerii Powietrznej.
Do walki wchodzą z lądu i z powietrza. W dzień i w nocy. Ich atutem są mobilność i wyszkolenie, a metodą szybkość i zaskoczenie. Kawalerzyści z dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej. dwudziesta piąta Brygada Kawalerii Powietrznej to jednostka wyjątkowa. Jest najbardziej mobilną częścią wojsk lądowych. Charakter jej zadań nawiązuje do dawnej kawalerii nie tylko z nazwy. Kawaleria powietrzna działa szybko i z zaskoczenia. Dzięki wykorzystaniu do przerzutu wojska śmigłowców zapewnia polskiej armii dużą zdolność operacyjną. Kawalerzyści zdobywają swoje doświadczenie nie tylko szkoląc się na krajowych poligonach. Od lat uczestniczą w polskich kontyngentach wojskowych w Kosowie, Afganistanie, a wcześniej w Iraku i Czadzie. Na co dzień jednak szkolą się, aby w razie potrzeby być w gotowości i wypełnić swój żołnierski obowiązek obrony ojczyzny. Zapraszamy do bliższego poznania tej wyjątkowej jednostki.
dwudziesta piąta Brygada Kawalerii Powietrznej powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w wyniku przeformowania dwudziestej piątej Dywizji Kawalerii Powietrznej. Brygada działa w oparciu o dowództwo w Tomaszowie Mazowieckim oraz lotniska w Leźnicy Wielkiej i Nowym Glinniku. Trzonem sił komponentu lądowego są bataliony kawalerii powietrznej z Tomaszowa Mazowieckiego w Leźnicy Wielkiej i Nowym Glinniku. Do zadań kawalerzystów należą działania aeromobilne we wszystkich rodzajach operacji militarnych. Do ich głównych celów należą punkty dowodzenia, węzły łączności, stanowiska ogniowe i obiekty strategiczne. Swoje zadania wykonują z pokładów śmigłowców W trzy, Mi osiem i Mi siedemnaście. Kawalerzyści nigdy nie wchodzą do walki sami. Zawsze operują w składzie aeromobilnych zgrupowań taktycznych. Podczas działania wspierani są przez pododdziały różnych specjalności. Pierwsze do akcji przed siłami głównymi wchodzą pododdziały rozpoznawcze. Świetnie wyszkolone i wyposażone w nowoczesny sprzęt rozpoznawczy są uszami i oczami brygady. Bezpośrednie wsparcie zapewniają strzelcy wyborowi. Ich zadaniem jest osłona atakujących oddziałów, rozpoznanie, niszczenie siły żywej oraz sprzętu przeciwnika. Obronę przeciwpancerną stanowią sekcje kierowanych pocisków rakietowych Spike, które mogą razić cele przeciwnika do czterech kilometrów. Na współczesnym polu walki poważnym zagrożeniem dla działających wojsk jest atak z powietrza. Obronę powietrzną zapewniają pododdziały przeciwlotnicze wyposażone w artylerię lufową i przenośne przeciwlotnicze zestawy rakietowe bardzo krótkiego zasięgu. Wsparcie ogniowe walczącym kawalerzystom zapewniają artylerzyści z kompanii wsparcia uzbrojonych w moździerze różnych kalibrów. Do niezwykle istotnych elementów w działaniach brygady należy zabezpieczenie inżynieryjno-saperskie, osłona i rozpoznanie przepraw wodnych, usuwanie przeszkód terenowych i niszczenie obiektów przeciwnika, deaktywacja zapór minowych przeciwnika oraz zakładanie własnych to zadania, które realizują saperzy dwudziestej piątej Brygady. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest zabezpieczenie medyczne prowadzonych działań. Tym na korzyść brygady zajmuje się powietrzna jednostka ewakuacji medycznej. Na co dzień stacjonująca na lotnisku w Nowym Glinniku, wyposażona jest w śmigłowce W trzy Sokół oraz Mi siedemnaście w wersji ewakuacji medycznej. Jednostka zajmuje się ewakuacją medyczną drogą powietrzną w każdych warunkach na terenie kraju oraz podczas misji zagranicznych. Przygotowana jest do współdziałania ze wszystkimi jednostkami Wojska Polskiego oraz oddziałami sojuszniczymi.
Szkoleniem w zakresie technik linowych i spadochronowych zajmuje się Ośrodek Szkolenia Aeromobilno-Spadochronowego w Leźnicy Wielkiej. Ten nowoczesny obiekt wyposażony jest w bogatą bazę dydaktyczną i szkoleniową. Znajdujące się tam trenażery, symulatory oraz tunel aerodynamiczny pozwalają na kompleksowe i skuteczne szkolenie w zakresie technik linowych, skoków spadochronowych oraz procedur związanych z operowaniem z pokładów statków powietrznych. Ośrodek działa również na rzecz innych jednostek Wojska Polskiego. Bez komponentu lotniczego nie byłoby kawalerii powietrznej. W jego skład wchodzi pierwszy dywizjon lotniczy z Leźnicy Wielkiej oraz siódmy dywizjon lotniczy stacjonujący w Nowym Glinniku. Obecnie na wyposażeniu brygady pozostają śmigłowce W trzy Sokół oraz Mi osiem, Mi siedemnaście. Do głównych zadań jednostek śmigłowcowych należą przerzut wojska oraz sprzętu w rejon działań oraz wsparcie z powietrza walczących oddziałów. Ponadto piloci szkolą się również w realizacji akcji ratowniczych, ewakuacji medycznej, patrolowaniu oraz w ochronie konwojów i transportu personelu. Załogi kawaleryjskich dywizjonów przygotowane są do realizacji swoich zadań zarówno w dzień, jak i w nocy. Na lotnisku w Nowym Glinniku funkcjonuje nowoczesny symulator Claudia, na którym swoje umiejętności doskonalą załogi śmigłowców W trzy z całych sił zbrojnych. Pozwala on na pełne szkolenie nie tylko w zakresie techniki pilotażu, ale również wykonywania misji bojowych oraz działań podczas sytuacji awaryjnych. dwudziesta piąta Brygada współpracuje z podobnymi formacjami z krajów NATO. Kawalerzyści szkolą się na międzynarodowych ćwiczeniach z kolegami ze Stanów Zjednoczonych, Kanady, Wielkiej Brytanii i Holandii. Kawaleria powietrzna to tradycja i etos nawiązujący do najwspanialszej historii polskiej kawalerii. Jednostka przyjęła za patrona księcia Józefa Poniatowskiego oraz tradycję Mazowieckiej Brygady Kawalerii. Co roku osiemnastego czerwca uroczyście obchodzone jest święto brygady. Na lotnisku w Nowym Glinniku odbywa się rewia kawaleryjska. To wielkie święto, do udziału w którym zapraszani są przedstawiciele władz wojskowych, państwowych i samorządowych, rodziny żołnierzy, a także przyjaciele i sympatycy brygady. Służba w dwudziestej piątej Brygadzie Kawalerii to wyróżnienie, duża odpowiedzialność i prestiż. Nieustannie szkoląc się i doskonaląc, jesteśmy gotowi na wyzwania, jakie przynoszą nowe zadania w kraju i misje za granicą. Bogu duszę, ojczyźnie honor, kawalerii serce. To motto każdego kawalerzysty.